Siemanko, siemanko, ja jestem Emet i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. I dzisiaj, jak widzicie po samym tytule, zaprezentuję wam Glocka siedemnaście Blowback. I żeby nie było później w komentarzach, że e, chłopco wiatrówkę kupił i chce z tym na A S G chodzić i tak dalej, i tak dalej. Nie chodzę na A S G, nigdy nie chodziłem, nie wiem, czy kiedy ben-, kiedykolwiek będę chodzić. Więc przejdźmy już może do rzeczy. Tu jest torba, jak widzicie, logo military kropka p l, tutaj również militaria kropka p l, shooting i outdoor, shooting bardziej. No a w środku mamy wszystkie rzeczy. Trochę tego jest, nie powiem, ale zacznijmy od chyba najnudniejszego moim zdaniem, czyli od amunicji. Jest to śrut metalowy B B S, jak widzicie, cztery i pół milimetra. Jest całkiem ciężki. Fakt, że jest już tutaj koło połowa, ale gdzie jest pełny, waży koło siedemset gram. Zobaczymy, ile waży teraz. Specjalnie do tego odcinka wziąłem wagę. Waży on trzysta gramów. No, czyli pełny będzie ważyć z siedemset, tak jak powiedziałem, sześćset jakoś. Więc dobra, przejdźmy dalej. Kolejną rzeczą, która również myślę, że jest całkiem nudna, jest takie oto etui, a w nim są okulary ochronne. Za ewentualne odgłosy w tle przepraszam. Są to okulary ochronne, jak widzicie. Zwykłe okulary plastikowe. No wiadomo, żeby w razie czego, gdy jakiś rykoszet by był, aby nam po prostu osłoniło oczy, no bo to jest plastik, a plastik raczej jest wytrzymały. Więc dobra, okularki możemy sobie schować. Fakt, są trochę za duże na te etui, ale już trudno się mówi. Nie mogę coś włożyć tutaj tylko. O, no nareszcie. Dobra, więc przejdźmy może do kolejnej rzeczy. Kolejną rzeczą jest tutaj taka kabura. I jeszcze gdzieś tutaj powinny być jej pozostałe elementy, których nie chce, nie chce mi się za bardzo szukać. O, chociaż nie, dobra, są tutaj. Znalazłem. Tutaj mamy pozostałe elementy kabury. To się przypina do paska. No i tutaj myślę, że całkiem wygodnie możemy naszego Glocka nosić. I że to nie będzie jakiś większy też problem. Więc dobra, kaburę sobie już odłóżmy. Kolejną rzeczą, przedostatnią już, jest ma-, mała siateczka. A w siateczce mamy, w siateczce mamy pełno, o, pełno kapsuł C O dwa oraz jakiś rachunek. Są to kapsuły C O dwa, dwutlenek węgla, no, które napędzają naszego Glocka. Jest tutaj naprawdę ogromne ciśnienie. Dałoby się tym pewnie zaczadzić niejednego człowieka. Jedną taką kapsułą oczywiście. No ale dobra, no. Zbiorę je teraz i odłożę.
No i już to, co każdego chyba najbardziej interesuje, czyli nasz Glock oczywiście. Siateczkę, znaczy tego, torby już możemy wywalić. No i jest nasz Glock. Jak sami widzicie, zapakowany w pudełeczku. Airgun, no czyli co już nam daje, że znak, że to nie jest A S G, tylko wiatrówka prawdziwa. No tutaj mamy tego C O dwa, trzy J Energy, Steel B B, cztery i pół milimetra. Tutaj pozostałe informacje wszystkie. Oficjalny, licencjonowany produkt Glocka. Tutaj wszystkie pozostałe informacje. Możecie sobie zapauzować, przeczytać. Tu jest jego waga podana. siedemset pięć gramów, to oczywiście zweryfikujemy sobie. No tu możecie na jakieś tam ich social media wbić. Tutaj dużo języków, ale niestety nie ma polskiego. Najbardziej znanym jest angielski. Dobrze powiedziałem, że nie ma polskiego? Chyba tak. No i tutaj już jakieś inne koty kreskowe i kody kreskowe, przepraszam. I kolor broni. Więc co? Powiedziałem koty, <laughs> właśnie akurat na moje dwa koty spojrzałem, które sobie na łóżku siedzą. Więc dobra, może po prostu go otwórzmy, bo pudełko to pudełko. No i tak, w środku mamy naszego Glocka oczywiście. Folię bąbelkową, która nam zabezpiecza nasz zamek. Jest on bardzo ładnie wykonany, moim zdaniem jest po prostu idealny. Prezentuje się następująco, jak sami widzicie. Elegancko jest wykonany, widać precyzję. To, co teraz robię, nigdy tak nie róbcie, nigdy nie, wy-, nie wymierzajcie lufą do siebie. No ale to na potrzeby odcinka tylko pokazuję, jak wygląda. Muszka i szczerbinka do celowania. No i z drugiej strony official, officially licensed product of Glock. No i takie tam inne pierdalamenty małe. Tak, jest to Glock siedemnaście, który posiada blowback, czyli cofanie się zamka. I to już Wam pokazałem, do czego służy. Właśnie, kiedy zamek się cofnie, po wystrzelaniu osiem, osiemnastu kulek zamek zostaje w takiej pozycji, czyli jak w prawdziwej broni. No i co? No i to po prostu w dół przyciągamy i zamek wraca na swoje miejsce. Ale zanim opiszę Glocka do samego końca i zważymy go, ile waży, zobaczmy, co jeszcze mamy w pudełeczku oprócz folii bąbelkowej, która jest do wypstykania. Niestety moja już jest w całości wypstykana. Bo tutaj, o, jak widzicie, możemy to podważyć i wyjąć dodatkowe tam jakieś graty i pudełko już jest puste. Tu mamy klucz, który za chwilę Wam pokażę, do czego służy. Tu jest instrukcja obsługi, którą osobiście Wam powiem, że przeczytałem. Jest to pierwszy produkt, gdzie naprawdę przeczytałem instrukcję obsługi.
No, żeby wiedzieć po prostu, jak się tym poprawnie, myślę, posługiwać. I tutaj zawinięte w czerwone chusteczkę mamy coś takiego jak yy, smar, który się nazywa Pergunolil. I do czego on służy, również za chwilę Wam pokażę. Więc dobra, przejdźmy do naszego Glocka jeszcze raz. Tak się on prezentuje. Jak już wcześniej pokazałem, tu już to Wam pokazałem. Tutaj mamy kolejny przycisk, którego po kliknięciu wysyła nam się magazynek i Glock jest w tym momencie rozładowany. Możemy sobie zresztą cofnąć zamek i jak sami widzicie, jest tutaj na wylot, przelot. No a tu jest nasz magazynek. Miejsce na kapsułę. Tutaj tędy jest sprężyna, którą możemy na dole zahaczyć i tu załadować do końca. Potem odhaczamy, no i sprężyna nam wypycha kulki oczywiście. Bez tego, bez magazynka Glock się wydaje o połowę lżejszy co najmniej. Ale dobra, już go ważymy. Z magazynkiem oczywiście. O, jeden gram różnicy. Może po prostu źle ułożyłem, zobaczmy. Ale jest to no, prawda, no jeden gram to myślę, że nie jest jakiś to wielki tego wyczyn. Dobra, teraz zobaczmy, ile waży sam magazynek. dwieście siedemdziesiąt gram, zobaczmy, jeszcze go postawię tak. No tyle samo. No jak widzimy, takie są wagi poszczególnych elementów. Tak z czystej ciekawości to ile waży? A to już ważyliśmy, to jest trzysta dwanaście gram. Wagi już możemy sobie odłożyć. Dobra, więc przechodząc dalej. Teraz tak. Mamy spust, gdzie jest taka, taka, taki, nie wiem jak to nazwać za bardzo. No chodzi mi tak czy inaczej o ten element. Widzicie, rusza się on jako pierwszy. Taka, o może już wiem, blokada, po prostu blokada. Żeby jeszcze strzelić, to trzeba go kliknąć i wtedy możemy strzelić. Ale ktoś zada pytanie, klikam, nic się nie dzieje. Nie dzieje się nic z tego powodu, że tutaj mamy kolejną blokadę. Są dwie blokady. Pierwsza jest tutaj, druga jest tutaj. Gdy jest na białe przestawione, tak jak teraz, no jest po prostu zablokowane. Aby zacząć strzelać, musimy to przeciągnąć w dół, gdy jest czerwone. Gdy jest czerwone, no czyli czerwony się z ogniem kojarzy, czyli ognia. Fire in the hole! Teraz bym mógł pociągnąć, no ale nie, bo nie jest po prostu załadowany. A wiem, że tak na sucho repliki źle znoszą takie coś. Więc dobra. Wyciągnijmy nasz magazynek. Czy on ustoi? Ustoi. I tak, po wyciągnięciu magazynka mamy tutaj przesuwany element, jak widzicie Glock. I teraz przyda się nam klucz. Tu jest śruba. Jak widzicie, tu jest śruba, no, którą musimy po prostu poluzować. Odkręcamy. Bierzemy naszą kapsułę C O dwa. Montujemy. I teraz by po prostu można dokręcić, ale nie. Właśnie po to jest ten Pelgunolil, Aby wysmarować nim tutaj górny element, czyli taką blaszkę, którą tutaj przebijamy po dokręceniu. Tam jest taka igła, trochę słabo widać, bo jest światło słabe, która się przebija, no i już jest Glock załadowany wtedy i można strzelać. Chętnie bym dzisiaj z wami poszedł postrzelać na dwór, ale powiem wam szczerze, jest taki wiatr, że już jak tylko wyszedłem z domu, zobaczyć jak wygląda sytuacja na dworze. A to tak trochę dziwnie, nie, no dobrze to brzmi tak. To po prostu w pewnym momencie jak zawiało, to mnie prawie przewróciło, dosłownie wam to mówię, nie? Więc kiedy indziej będzie osobny odcinek z samego strzelania i pokażę wam jak się tutaj to ładuje. No ale już tak tylko wstępnie taką jakby no teorię wam powiedziałem. No i potem tylko dokręcamy tutaj tą, tą śrubę do oporu, aż nie będzie słychać takiego charakterystycznego dźwięku, coś, jak, coś takiego jak cs. I wtedy to znaczy, że jest Glock załadowany. I tak. I tak to się prezentuje właśnie. I jedna kapsuła starcza tak na około cztery pięć magazynków. Mój rekord wystrzelania na jednej kapsule magazynków to jest aż sześć. Po prostu wow. Fakt, że ostatni magazynek już był dosłownie na ostatkach sił, ale wystrzelał wszystkie osiemnaście kulek. To jest naprawdę też fajne, nie? Fakt faktem, że też blowback, czyli to właśnie cofanie się zamka, zużywa też troszkę gazu, no bo to jednak wiadomo, musi cofnąć ten zamek. Dlatego jak ktoś chce mieć raczej więcej frajdy ze strzelania, a nie z bardziej realistycznego wyglądu jakby broni, no to może sobie kupić na przykład bez blowbacka i wtedy mu starczy tak właśnie na sześć magazynków, to spokojnie. I ogólnie to ja wam serdecznie polecam takiego Glocka. Fakt, że on jest on troszkę drogi, bo kosztuje aż osiemset złotych. Zbiera-, bardzo długo na niego zbierałem, ale jestem tak zadowolony, bo jednak czasami no fajnie sobie wyjść, postrzelać do czegoś, nie do kogoś, do czegoś. I bynajmniej nie do zwierząt, ani do ludzi, bo właśnie, no wiadomo jak to jest. Ktoś potem kupi, pomyśli, że łe, to jest bezpieczne, bo to tylko wiatrówka. Nie, nigdy nie strzelamy do ludzi, pamiętajcie. Ja tam jak zazwyczaj do butelek, jakiś puszek i tak dalej, i tak dalej. No i pamiętajcie, zawsze jak już skończycie strzelać, to lepiej zdjąć ten palec ze spustu. Nawet jak niby magazynek jest pusty, no to wiadomo. No i zawsze jak zazwyczaj, no to broń w dół, w dół trzymajcie, jak z kimś gadacie, albo w górę. No ale raczej w dół. Centralnie tak w dół właśnie, żeby w razie przy samo wystrzale strzeliło w podłogę, nie? No i wiadomo, po strzelaniu też lepiej zablokować go, w razie czego, żeby nie było, że coś się niedobrego stanie.
I to ja mam akurat też Glocka siedemnaście. Są też Glocki już nowsze, dwadzieścia dwa, nawet są czterdzieści pięć chyba. Ale ja wziąłem siedemnastkę, tak poleciałem w old school, po prostu strasznie mi się podoba. No i może jeszcze coś o wyglądzie Glocka. No Glock jak Glock, no bardzo prosta budowa, myślę całkiem. Tutaj mamy fajne takie profile na kciuk. Zależy kto jest, który, kto jest któroręczny, no ja jestem prawo akurat też, no tu mam takie fajne tego. Tutaj na lewą rękę też jest oczywiście. Taki fajny profil właśnie wygodny. Ale myślę, że prawą się wygodnie strzela, bo w razie czego przeładowania, do szybkiego przeładowania, no to jak ktoś jest praworęczny, no to wiadomo. O, no to szybko wtedy klika i tutaj guzik i mu się magazynek wysuwa. No lewą ręką, no to można by palcem wskazującym by się jakoś to zrobić, albo tutaj, nie wiem, nie jestem leworęczny, więc nie wiem za bardzo jak to tutaj by można zrobić. Ale jak ktoś, kto jest leworęczny i strzela z takiego właśnie pistoletu, to może się pochwalić. Tak, tutaj mamy oczywiście takie szorstkie elementy, takie wypustki. No wiadomo, żeby się wygodnie trzymało, żeby nam w razie czego nie wypadł. Tutaj również mamy takie fajne tego wyprofilowania pod nasze palce. No pod trzy oczywiście, no tutaj wiadomo, jeden, tutaj trzy, no i czwarty i piąty na spuście. No chyba że ktoś jest jak, jak Stanford z Wodów Grzmotów Małych i ma sześć palców, no to już wtedy no troszkę większy problem, ale rzadko się to zdarza. Tak, tutaj już muszka szczerbinka, powiedziałem o tym. Tutaj jak wchodziłem w Glocku, że jak się pociąga zamek, żeby wiadomo, było jakieś tam zahaczenie o coś, żeby wiadomo wprowadzić pierwszy nabój do magazynka, magazynku. No i tutaj jeszcze z takich fajniejszych rzeczy mamy szynę montażową, gdzie można zamontować jakiś laser, latarkę, no i jakieś tam inne takie małe, mniejsze rzeczy. No i tyle. Naprawdę fajny Glock, mi się podoba. Myślę, że myślę, że jakby ktoś z Was kupił, to również by nie pożałował zakupu, bo zabawa jest fajna. Tylko wiadomo, trzeba raczej strzelać pod okiem kogoś starszego, najlepiej pełnoletniego. Ja jak strzelam, to zawsze gdzieś ktoś gdzieś tam przy mnie jest, kto patrzy jak strzelam. No i też chciałbym pójść bardzo na prawdziwą strzelnicę i postrzelać z prawdziwego Glocka albo z jakiegoś innego karabinu kałasznikowa czy coś takiego. Bo jednak prawdziwa broń to też wiadomo, większa frajda, bo tak się strzela prawdziwą amunicją, nie? Niż tutaj tylko śrutem metalowym. No. Ładujemy magazynek i idziemy na misję, jak w C S-ie. Idziemy normalnie bombę plantować. Wiadomo też, że celowanie z pistoletów nie należy do najłatwiejszych, no bo im krótsza lufa, tym się ciężej strzela. Ale chyba że naprawdę ktoś jest z tego, już naprawdę jest w tym, ma mocną wprawę, no to myślę, że już bez większego problemu by sobie z tym poradził. No ja tam na początkującego to nie jest, oczywiście nie jest aż tak źle, no ale zawsze coś by można poprawić oczywiście.
No tutaj Glock zazwyczaj sobie w pudełku leży, schowany, żeby nie było. Tutaj w prawdziwym Glocku jeszcze coś jest, ale tu już nie, nie za bardzo jarzę, do czego to by mogło być. A poza tym to większość rzeczy tutaj wiem, co do czego jest. Fajnie, naprawdę mi się podoba ten dźwięk, który tutaj zamek wydaje. Taki no metaliczny, mi się strasznie to podoba. Tak, jeszcze kilka takich szczególików. Tu na przykład mamy Glock napisane. Tutaj jakiś pewnie model to jest. Kolejny Glock. Tak z ciekawości policzmy, ile tutaj na samym pistolecie jest bez magazynka napisane słowo Glock. Więc tak. jeden, dwa, tu jest trzy, tu jest cztery, pięć. Gdzieś jeszcze? Jak myślicie? No chyba nie. No czyli jak widzicie, naprawdę dużo jest tego napisane. Pewnie dałoby się gdzieś to jeszcze upchnąć. No ale cóż. Dobra, więc w sumie już nie będę was zanudzać, bo to już tak w zasadzie gadam, żeby gadać. No i co? Widzimy się już w kolejnym odcineczku, gdzie mam nadzieję, że będzie ładniejsza pogoda za oknem i nie będzie przede wszystkim tak wiało. No bo mówię, teraz, no bo nie ma sensu, no bo bym strzelił, to zamiast prosto, to ta kula by mi gdzieś tam na bok leciała, nie? Więc to nie ma w ogóle sensu. Jak mnie prawie to przewróciło, a ja wam powiem, że ja ważę jakieś sześćdziesiąt kilo ponad. Więc no, wiatr ma moc. No to więc to. Widzimy się już w następnym odcineczku, więc pa pa i cześć. Tutaj macie subika, tutaj macie poprzednie filmy i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym, powtarzam to po raz nie wiadomo który, odcinku, gdzie będziemy z tego wspaniałego cudeńka strzelać.